Cześć, dzisiaj chciałam przypomnieć moje ulubione motto, które brzmi: nieważne skąd przybywasz, najważniejsze dokąd zmierzasz. Nieważne jest tak naprawdę, kim byłeś w przeszłości, jakiego rodzaju prowadziłeś życie, jakimi rzeczami się zajmowałeś, z kim przebywałeś, jakie masz sukcesy czy też porażki na swoim koncie. To wszystko należy do przeszłości, a przeszłość, jak sama nazwa mówi, już nie istnieje, ona minęła. Natomiast to, co jest dla Ciebie najważniejsze, to fakt, kim jesteś w chwili obecnej i kim chcesz stać się już dzisiaj. Bo tak naprawdę kierunkowskaz wskazujący Ci drogę ku przyszłości jest sterowany właśnie naszymi pragnieniami. Najważniejsze jest to, kim chcesz być i co chcesz jeszcze osiągnąć w życiu. Najważniejsze jest to, jakim wartościom chcesz hołdować, jak chcesz wyglądać, z jakimi ludźmi chcesz przebywać na co dzień, jak chcesz, by Twoje życie wyglądało. Twoja przyszłość zaczyna realizować się już właśnie w tym konkretnym momencie. Spraw, aby pierwszym krokiem ku lepszej przyszłości były Twoje marzenia, Twoje konkretne pragnienia. Już dzisiaj stwórz obraz siebie takim, jakim chciałbyś oglądać się w lustrze. Już dzisiaj stwórz w swojej głowie obraz życia, które chciałbyś prowadzić. Już dzisiaj pomyśl o ludziach, z którymi chciałbyś przebywać. Bowiem nieważne jest, skąd przybywasz. Najważniejsze jest, dokąd zmierzasz. A to, dokąd zmierzasz, możesz określić już dzisiaj, już teraz, w tej obecnej chwili. Nieważne jest, skąd przybywasz. Najważniejsze jest, kim jesteś w tym momencie, a jeszcze ważniejsze jest to, kim chcesz się stać. Bo jeżeli faktycznie bardzo tego pragniesz, będziesz tą osobą w tym konkretnym miejscu, z tymi szczególnymi osobami, wyglądającą tak, a nie inaczej. Tutaj, czyli w naszej głowie, zaczyna się obraz nas samych. Pamiętaj o tym. Dlatego nie wracaj już do przeszłości, tylko żyj chwilą obecną i myśl o tym, kim chciałbyś się stać niebawem. Kochani, ten moment, ta chwila to pierwszy krok w kierunku dalszej części waszego nowego życia. Nieważne jest, skąd przybywacie. Najważniejsze jest, dokąd zmierzacie. Szerokiej drogi.